Hej, witajcie, zapraszam Was na pierwszy opening saszetek z najnowszej dwudziestej pierwszej serii minifigurek. Słuchajcie, tak jak mówiłem we wstępie, dzisiaj otworzymy sobie saszetki z najnowszej dwudziestej pierwszej serii minifigurek, a dokładnie na początek zajmiemy się trzema sztukami. Lecz może zanim otworzymy te saszetki, najpierw pokażę Wam, które figurki mnie najbardziej interesują, gdyż jak możecie się domyślać, nie zamierzam zbierać wszystkich, a tylko te, które mi się podobają. Zatem nie przedłużając, moimi must-have'ami są figurka numer trzy, czyli Rozbitek, figurka numer sześć, Pani Centaur, figurka numer siedem, Pszczelarz, numer osiem, Aztecki Wojownik, numer dziesięć, Kosmiczny Policjant oraz numer jedenaście, Kosmita. Tak więc co, teraz nie pozostało nam nic innego, jak w końcu zabrać się za owy opening. Także ja biorę się za rozpakowanie pierwszej saszetki i zaraz do Was wracam, aby ją omówić. No i słuchajcie, pierwsza saszetka i pierwszy must have, więc bardzo fajnie. Mianowicie trafiłem tutaj figurkę numer siedem, czyli pszczelarza. I naprawdę bardzo fajnie się on prezentuje. Tutaj spójrzcie na jego nadruki, są to bardzo proste nadruki, ale jakże fajne. Tu z przodu, jak widzicie, ma takie logo plastra miodu. Teraz jest lekko wybrudzony od miodu, fajnie to wygląda. Tutaj na nóżkach też jest drobny nadruk. Znajdziemy je nawet po bokach. Z tyłu też tutaj mamy ubranko zarysowane. Fajne wyrazy twarzy ma w ogóle. Spójrzcie tutaj z przodu. W ogóle jest to taki pan z wąsem siwym, więc pewnie ma już trochę lat, więc jest doświadczonym pszczelarzem. Bardzo fajnie to wygląda. No a z tyłu trochę taki zawadiacki, jak widzicie, oblizuje się, więc pewnie chce już skosztować swojego miodu. Dodatkowo mamy tutaj do niego bardzo fajną taką tą czapkę z osłonką, żeby pszczoły go nie pogryzły. Naprawdę fajnie ta matowa szybka wygląda. No i dodatkowo otrzymujemy tutaj plaster miodu. Bardzo fajnie to wygląda. Szczegółowy jest to nadruczek, więc fajnie, że taki nowy element otrzymujemy. I dodatkowo tutaj mamy miech, chyba tak to się nazywa, żeby nasze pszczoły trochę były bardziej zmęczone i nas nie atakowały. Jak widzicie, jest to zrobione z kubka oraz ze słomki, więc ciekawie wygląda ten element. No i ogólnie ja się bardzo cieszę, że udało się trafić pierwszego must have'a.
No słuchajcie, na razie dobra passa. Udało się trafić drugiego must have'a, który myślę jest wszystkich z Was must have'em. To jest to figurka numer osiem, Aztecki Wojownik, który jest według mnie chyba najlepszą figurką z tej całej serii nowej. No i spójrzcie, jak on się prezentuje, no naprawdę ma bardzo szczegółowe nadruki wszędzie. W ogóle ta maska jego jest naprawdę bardzo fajna. Ale tutaj przyjrzyjmy mu się jeszcze bliżej. Jak widzicie, ma nadruk z przodu na torsie, na nóżkach, po bokach również na nóżkach i na rączkach, a także z tyłu, także jest obszernie odrukowany. No i oczywiście tutaj na główce. Szkoda trochę tylko, że ma dwa wyrazy twarzy, bo tak jak mówił Klockozaur, jeśli ktoś chciałby go użyć bez maski, to trochę psuje nam koncepcję, ale zostawmy to. Jak widzicie, jeden wyraz twarzy jest taki tutaj trochę uśmiechnięty, a z tyłu już jest zdenerwowany, zadziorny, pewnie gotowy do walki. Dodatkowo, tak jak mówiłem, ma maskę, która również jest naprawdę bardzo szczegółowo nadrukowana. No i znajdziemy tutaj tarczę także z ciekawym nadrukiem. Bardzo fajnie to wygląda. Oraz dosyć ciekawy miecz, także ja z tej figurki jestem naprawdę bardzo zadowolony. No niestety tym razem nie udało mi się trafić tej figurki, którą chciałem, ale to nic. Mianowicie trafiłem tutaj mopsa, który dosyć w sumie ciekawie wygląda, aczkolwiek pewnie będę chciał się za niego wymienić. Jak widzicie, również ma tutaj fajne nadruki, choć proste bardzo. Na torsie widzimy tutaj taką chustkę, a na nogach z przodu tutaj jego pazurki. Fajnie to wygląda. Z tyłu tutaj mamy zakończenie chustki. Nasza figurka też ma dwa wyrazy twarzy. Jak widzicie, z przodu jest uśmiechnięty, a z tyłu trochę taki dziecinny z wystawionym językiem. Dodatkowo mamy tutaj tą maskę taką mopsa, która bardzo fajnie wygląda. Na pewno można gdzieś, nie wiem, na jakimś balu przebierańców wykorzystać tą figurkę. No i dodatkowo ma ona kość w niestandardowym kolorze, taki ciemno-niebieski, lekko turkusowy. W sumie nie wiem, co to jest za kolor, ale tak bym go opisał. Więc ogólnie figurka jest fajna, ale mi się ona jakoś nie podoba za bardzo, więc na pewno będę chciał się za nią wymienić. Podsumowując, jak dla mnie ten pierwszy opening jest dość udany, bo w trzech saszetkach udało się trafić dwa must have'y, także myślę, że całkiem nieźle. Naprawdę tutaj bardzo fajny jest ten pszczelarz oraz Aztek. No a Mops, mówię, nie podoba mi się za bardzo, także pewnie go szybko wymienię, ale też jest udaną figurką. A na dzisiaj to tyle, trzymajcie się i do zobaczenia.